W dzisiejszym odcinku, jak co 2 tygodnie, przyjrzymy się najciekawszym sprzedanym kartom Pokemon jako PSA 10 na eBayu. Ja nazywam się Red z kanału Poke Collectibles, a jeżeli interesuje Cię tematyka kolekcjonowania oraz inwestowanie w karty TCG, między innymi karty Pokemon czy One Piece, to nie zapomnij o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem. W dzisiejszym zestawieniu mamy jak zwykle sporo kart do omówienia, tak więc, moi drodzy, nie przedłużajmy, let's go! Dzisiejsze zestawienie rozpoczynamy kartą Lusamine z dodatku Ultra Dimensional Beast. Jest to japoński odpowiednik dodatku Crimson Invasion. Na aukcji tej karta ta sprzedała się za 2588 zł oraz 43 grosze. Jej angielska koleżanka za to sprzedała się za 1142 zł oraz 52 grosze. Wniosek jest jeden oraz jest prosty. Japońskie karty typu waifu sprzedają się dużo drożej od ich angielskich odpowiedników. Następnie mamy kartę Miriam, karta, która nie spotykamy często w chwili obecnej na aukcjach, z dodatku Scarlet and Violet Base. Na aukcji tej sprzedała się za 729 zł oraz 27 groszy. A teraz przejdźmy do paru ciekawych innych aukcji kart typu Modern. Między innymi mamy tutaj Mew z dodatku Paldean Fates, który na aukcji tej sprzedał się za 1307 zł oraz 59 groszy. Mamy Gengara z japońskiego High Class Decku, który sprzedał się za 1533 zł oraz 61 groszy, a jego angielski odpowiednik sprzedał się za 2332 zł oraz 9 groszy. Karta Starmie V z dodatku Astral Radiance sprzedała się za 826 zł oraz 51 groszy. Krótkie ogłoszenie parafialne, jeżeli również chciałbyś gradować swoje karty w PSA bądź w Beckecie, to możesz skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziesz na dole w opisie pod filmikiem. A przejdźmy teraz do paru ciekawych aukcji, które znalazłem, jeżeli chodzi o ewolucję Eevee, między innymi z dodatku Evolving Skies oraz z boksików promocyjnych. Zaczynając z tą kartą Leafeona jako Alt Art. Na aukcji tej jako PSA 10 sprzedała się za 1896 zł. Karta Sylveona VMAX za 1205 zł. Karta Jolteona V, która była dodawana do Jolteon VMAX Premium Collection Box, sprzedała się za 958 zł Jest to ciekawa sytuacja, biorąc pod uwagę, że karta ta była gwarantowana w każdym boksie. Cena prawdopodobnie bierze się z faktu, że karta jest ciężka, jeżeli chodzi o sam grading, a populacja samych dziesiątek nie jest zbyt wysoka. Karta Glaceona VMAX z dodatku Evolving Skies na aukcji tej sprzedała się za 1264 zł oraz 86 groszy. Karta Umbreona V na aukcji tej sprzedała się za 968 zł oraz 84 grosze, a japoński koleżka Moonbreona sprzedał się za 6320 zł oraz 36 groszy. Mamy tutaj Rayquazę V, również z dodatku Evolving Skies, która na aukcji tej sprzedała się za 903 zł oraz 19 groszy. A teraz, moi drodzy, przedstawię wam parę interesujących aukcji związanych z kartami Pikachu. Między innymi ten Pikachu z kooperacją z muzeum z Van Goghiem, który sprzedał się na aukcji tej za 1009 zł oraz 70 groszy. Tak jak widzimy, Pikachu osiągnął w pewnym momencie swój pułap cenowy, którego się trzyma już od paru miesięcy i raczej będziemy obserwować również kolejne aukcje, gdzie price trend będzie PSA dziesiątek wynosił około 1000 zł. Plus minus oczywiście 100, 200 zł do góry bądź na dół, ale jak widać cena ta się trzyma mocno stabilnie. Mamy tutaj Pikachu z dodatku Crown Zenith. Jest to jedyna secret rare'ka, jeżeli chodzi o ten secik. Na aukcji tej karta ta sprzedała się za 185 zł oraz 78 groszy. A Pikachu z mistrzostw z Yokohamy sprzedał się za 523 zł oraz 73 grosze. Karta Groudona jako Illustration Rare'ka z dodatku Paradox Rift na aukcji tej sprzedała się za 879 zł oraz 47 groszy. Jest to niesamowite, jak w chwili obecnej wszystkie Illustration Rare'ki po prostu wystrzeliły w kosmos, albo można powiedzieć to the moon. Będzie jeszcze odrębny odcinek, który będzie się tylko i wyłącznie skupiał na Illustration Rare'kach, ale dzisiaj skupiamy się na najciekawszych aukcjach, gdzie mamy taki trochę miszmasz różnych kart, a my przechodzimy teraz do kolejnej aukcji. Karta galariańskiego Moltresa V z dodatku Chilling Reign na aukcji tej sprzedała się za 978 zł oraz 29 groszy. Karta Iron Crown z dodatku Temporal Forces jako Special Illustration Rare'ka sprzedała się za 598 zł oraz 83 grosze. Karta Mewtwo V-Star z dodatku Crown Zenith sprzedała się za 614 zł oraz 5 groszy. Karta Charizarda z dodatku Celebrations jako PSA 10 Sprzedała się za 1502 zł oraz 2 grosze. Jeszcze pół roku temu karta ta sprzedawała się w okolicy 150 do 200 dolarów. Również wystrzeliła do góry 380 dolarów, moi drodzy. Za tyle ta karta się sprzedała na tej aukcji. Karta Raikou V z dodatku Crown Zenith sprzedała się za 486 zł oraz 13 groszy. A teraz, moi drodzy, coś dla miłośników kart typu vintage. Slowking Holo z dodatku EX Unseen Forces na aukcji tej sprzedał się za 850 zł oraz 82 grosze. Karta Ivysaura z dodatku Base Set, OG Base Set, moi drodzy, First Edition Shadowless, stąd ta cena. Sprzedała się za 5100 zł oraz 5 groszy. Karta Charmandera, również Original Base Set First Edition Shadowless za 4856 zł. A teraz mamy finalną aukcję tego zestawienia i jest to karta promocyjna z ery Sun and Moon Munch Retro Perspective. Jest to karta Mimikyu, która sprzedała się za 11 779 zł oraz 3 grosze. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a my widzimy się już wkrótce ponownie.